Wreszcie nadszedł ten czas, żeby trochę pomówić o tym, jak zmieniło się moje patrzenie przez ostatnie 7 lat na temat Naruto. I głównie będzie mówione o tym na podstawie tego, jak widzę Naruto Shippudena. I taki mały wstęp. Ostatnio, jakiś tam rok czy 2 lata temu, tak miałem taką fazę, że chciałem od nowa obejrzeć całe Naruto. To było głównie związane z tym, że po już długim czasie wziąłem i postanowiłem, że obejrzę te odcinki, które dzieją się po wojnie. Wcześniej skończyłem gdzieś w momencie, kiedy pojawia się Edo Madara. Powiedziałem, że znam, czytam mangę na bieżąco. Historia, która dzieje się właśnie w trakcie wojny, dla mnie była meh. Więc przerwałem, porzuciłem na oglądanie na długi czas. Tam obejrzałem oglądałem chyba tylko filmy, które wychodziły, czyli obejrzałem nawet nie od razu, jak wyszedł ostatni film jeszcze z marki Naruto. Później obejrzałem ten, który rozpoczynał Boruto i rzuciłem to w cholerę. Zwłaszcza, że mówię, tak jak mówiłem, wojna w samej mandze była dla mnie głupia, miała głupie jakieś głupie wymysły pokroju, które będę mówił później i tak dalej. Ale mówię, stwierdziłem, że obejrzę, później wziąłem się za Boruto, które mi nawet podeszło i stwierdziłem, a obejrzę od nowa Shippudena. Te 2 lata temu tak sobie powiedziałem i stało się to jakiś w zeszłym roku, jakoś tak od października, coś w tym stylu. Wziąłem i stwierdziłem, a obejrzę od nowa całość. No, gdzie całość oznacza tyle, że pominąłem te filery, które dzieją się przed atakiem Paina na wioskę. Czyli pominąłem ten z Guren, pominąłem ten z Jinchuriki, pomijałem takie pierdółowate i jak zmieniło się moje myślenie na temat Naruto. Po pierwsze, a i jakby co, nie będzie tutaj omawiane każda historia po kolei, ponieważ ani to ciekawe, ani potrzebne. Skupię się bardziej na ogólnikach. I pierwsze co, no to najpierw wymienimy trochę plusów. Takim dla mnie największym jest to, w jaki sposób są kreowani bohaterowie. Nie wiem, ile osób by się ze mną nie zgodziło, ale jak dla mnie, no to w Naruto mamy tyle fajnie nakreślonych postaci, że można by nimi samymi obdarzyć kilka bitewniaków, jeszcze wystarczyło. Od takich Jak dla mnie, od takich, które chyba są bardziej oczywiste, pokroju Shikamaru, pokroju trójki mędrców, czyli Tsunade, Orochimaru i Jiraiya, po takich mniej oczywistych dla większości, a jeszcze do tych oczywistych Kakashi, takich mniej oczywistych, ale dla mnie cały czas naprawdę fajnych pokroju właśnie większości klasy Naruto, Tenten, nawet Lee z Gajem w momencie, kiedy nie mają tego swojego pierdolca, nawet Neji przez długi czas, nawet co będzie dla wielu zaskoczeniem, ale z czasem Hinata i Sakura się fajnie rozwijają. No naprawdę ciężko byłoby znaleźć postacie z czasów właśnie Naruto w jego wieku, tam kilka lat góra-dół, które by mi nie podeszły. To nawet jeżeli no, nie są jakoś super wybitnie wykreowane postacie, ale są całkiem fajnie napisane. To są nawet, mówię, oprócz Shikamaru, który chyba większość lubi, no to powiem tak. Po pierwsze, ten to Bóg, a Temari to król. I tego zdania nie zmienię, nawet pomimo tego, że jedna i druga babka nie dostały zbyt dużo czasu antenowego. Taka druga rzecz, no to znowu to nie jest jakoś super wybitnie wymyślone, ale jeżeli chodzi o to, no to większość historii jest naprawdę zgrabnie napisana. Odbijanie Gaary, no ciężko pod względem samej historii, naprawdę ciężko byłoby czepiać się czegoś bardzo. Naprawdę fajnie to wygląda. Dalsze historie mniej czy tam bardziej udane, ale cały czas są ciekawymi. Dla mnie nawet historia, kiedy to Jiraiya robi wjazd do Paina, to jest jedna z najlepszych historii w bitewniakach w ogóle. Na przykład przez to, że tak, Jiraiya jest silny, to wiemy od dawna, ale widzimy to po samym zakończeniu, że mamy kolesia, który jest znany na cały świat, ninja, który jest znany jako potężny i nie jest na poziomie swoich mistrzów, czyli trzeciego, oraz jego uczniowie go przerośli, ale mówię, mamy to, że zaskakujące byłoby to w innych, żeby taka postać właśnie pokroju Jiraiya została w ogóle uśmiercona tutaj. Ogólnie śmierć, ktoś może mi teraz powiedzieć, że sam mówiłeś, że uśmiercanie postaci nie jest ani niczym dobrym, ani złym. I teraz wytłumaczę, o co mi chodziło, jak to mówiłem. Mówię, bo często mówi się o Hunterze, że o, panie, jakie to dobre, bo on nie boi się uśmiercić postaci. A moja reakcja tutaj jest na tej zasadzie, że a co mnie to interesuje, że on nie boi się uśmiercać postaci, skoro większość tych postaci to jest, zostanie 2-3 odcinki i idzie w piach. Tutaj, czyli w Naruto, no Co, najpierw uśmiercamy trzeciego, którego już trochę znamy. Widzimy, że jaka jest jego relacja z Naruto i tak dalej. Pojawia się atak i trzeci się poświęca dla wioski. Osiąga to, co zamierzał. Mówię, mamy śmierć, mamy pogrzeb, wszystko. Asuma, znamy go, mamy to pokazane, że jaka jest jego relacja z drużyną, jaka jest relacja wobec wioski i tak dalej. I dopiero wtedy zostaje uśmiercony. Nawet w taki sposób, który może wielu zdziwić, że postać, która bądź co bądź jest całkiem fajna, została uśmiercona w momencie, kiedy tak naprawdę nawet niczego nie osiągnęła, bo ani Kakuzu nie został pokonany. No, można powiedzieć, że poznał tajemnicę mocy Hidana dzięki niemu. Poznano. Ale to wszystko. Jiraiya. Kolejna postać, która została najpierw zbudowana, bo znamy jego relację z Naruto, znamy jego relację z Tsunade, znamy jego relację z Oro, tak dalej. Poznaliśmy tą postać. I dopiero później ona została uśmiercona, czyli tutaj ta śmierć... Dlaczego tutaj ta śmierć działa? No ponieważ my tą postać już znamy. Nie jest to jakiś dla nas no-name, który pojawił się na dwa odcinki, zostało powiedziane, że on jest pan Quox, albo coś w tym stylu i bum, nie żyje. Kolejna rzecz, o której tutaj mówimy. Kolejną rzeczą, która naprawdę wyszła, to są główni złole, czyli wiadomo kto. No, większość nawet niektórzy są, można powiedzieć, z tych bardziej irytujących pokroju właśnie Hidana, działają jako postacie. Nawet jeżeli nie zostają do końca wykorzystani, bo można by dużo więcej wyciągnąć z Sasoriego, można było więcej wyciągnąć z Kakuzu. W pewnym momencie właśnie skupiono się bardziej na Tobim. Nawet ktoś powie mi Pain, no ja powiem, że Pain przez długi czas to jest naprawdę fajna postać. To, że w pewnym momencie postanawiają zrobić z niego idiotę, no to swoją drogą. I teraz czas troszkę pomówić o, chyba czas pomówić trochę o wadach. I dla mnie z biegiem czasu taką główną wadą Naruto jest to, całości Naruto nawet można powiedzieć, nie tylko Shippudena, jest Sasuke i jego, można powiedzieć, pojedynek z Naruto. To, że Naruto goni Sasuke, Naruto dogania go i żeby nie było od razu, no to trzeba wzmocnić Sasuke i tak w kółko. Naruto jest silniejszy, Sasuke jest wzmacniany, Sasuke jest mocniejszy, Naruto jest wzmacniany i tak w kółko, i tak w kółko. I przez to mamy to, że Naruto zamienia nam się pod koniec w Dragon Balla, czyli Naruto i Sasuke są tak wykokszeni, że przerastają wszystkich o 5 poziomów i człowiek nie ma tego ochoty za bardzo oglądać. Druga to, że w ogóle Sasuke jest w chuj irytujący. Z tym swoim wiecznym edgelordowaniem, czyli ło ja ciebie, najpierw ło, muszę zabić brata, bo zabił wszystkich, później pierdolca dostaje ło, brat się poświęcił dla wioski, więc ją zniszczę, jestem bucem cały czas i tak dalej, i tak dalej. Jak dla mnie momenty, w których pojawia się Sasuke, to są te momenty, w których naprawdę cały poziom tutaj zaczyna siadać. I mam taką małą teorię, że w dużej mierze niechęć ludzi do Naruto związana z tym, że no, wiele osób mówi, że po Painie to wszystko siadło, taka moja teoria, nie poparta niczym, jest taka, że tak jest, po części, ponieważ Sasuke zaczyna mieć coraz większe znaczenie właśnie po Painie, czyli dołącza, czyli tworzy te swoje hebi, nie hebi, zaczyna tą swoją małą współpracę z Akatsuki, później tam zdradza, mamy to cały czas jego pierdolę elementu o tym, że trzeba się zemścić na wiosce, atak na Danzo i tak dalej. I mówię, coraz więcej go, to coraz bardziej siada, ponieważ mówię, im więcej mamy Sasuke, tym to jest gorsze. Jak dla mnie tymi najsłabszymi postaciami, które są właśnie z pokolenia Naruto, nie mówię tam jakichś no-name'ach czy Konohamaru, to właśnie jest Sasuke oraz Naruto, gdzie Naruto tak wciąż jest kilka poziomów wyżej. W ogóle Naruto jak dla mnie, nawet pomimo tego, że z pokolenia to nie jest najlepsza postać, no to cały czas jak dla mnie to miał potencjał być głównym bohaterem takiego, może nie topu, ale całkiem wysoko, jeżeli chodzi o bitewniaki. Jak dla mnie taką postacią, przynajmniej początkowo, staje się Ichigo w Bleachu, który jak dla mnie dość mocno jest zbudowany na plus, czyli przestaje być takim pseudo-Goku. O, jestem głupi, moim jedynym celem jest to, żeby być coraz silniejszy, bo chcę spełniać swoje marzenia. W przypadku, mówię, w przypadku Ichigo nie mamy tego. W przypadku Ichigo w ogóle chłop nawet tej mocy za bardzo nie pragnie. Jak już ją dostaje, no to mówi, że będę jej używał tylko po to, żeby bronić najbliższych. I zostaje wmieszane. Plus to, że nie jest to kolejny główny bohater, który jest idiotą pokroju Gona, Luffy'ego, właśnie Naruto, czy Goku, który przerasta ich wszystkich w tym. I kolejną naprawdę, jak dla mnie wadą, to ostrą, są te wszystkie dziwne, fabularne pomysły w trakcie wojny. To, że Obito to Tobi. Jak dla mnie to jest moment, w którym wojna kompletnie dla mnie straciła znaczenie. Chociaż cały czas będę teraz powtarzał, że to nie jest tak, że cała wojna jest beznadziejna, ponieważ No przez te naprawdę wprowadzone głupoty trzeba było to jakoś wytłumaczyć. I to nie jest tak, że to nie zostało tłumaczone. To w jaki sposób zostało tłumaczone? No wprowadzono fajne rzeczy. To cała historia Obito, to nawet nie jest to, że jest beznadziejne, tylko że jak dla mnie to wprowadzone jest niepotrzebnie. Zwłaszcza, że sam Obito w momencie, kiedy oberwał kamulcem, to był przedstawiany jako, że to jest taki Naruto, tylko że jeszcze słabszy. To, że później zaczęto wprowadzać, że panie, on jednak nie jest taki słaby, przecież cały czas trenował, żeby doścignąć Kakashiego. Było pokazywane, że to jest, że mówię, w tym zespole Minato on jest takim Naruto początkowym, czyli chcę pokazać, że jestem na tyle, że przerosnę tego uzdolnionego, ale tu jest dużo mówienia, a mało pokazywania. No poza tym, kiedy on miał się nauczyć, kiedy on miał być na tyle silny, żeby najpierw pokonać tych z chyba wioski deszczu, później, żeby w ogóle stanąć w szranki z Minato. Teraz nie pamiętam, czy dokładnie to było w mandze powiedziane, ale jak dobrze pamiętam, no to Rin zginęła jakiś rok po tym, jak na Obito spadł komulec. A samo to, żeby Obito zaczął chodzić, zajęło mu, jak dobrze pamiętam, 9 miesięcy. A atak na Konohę to jest zaraz po tym. I koleś, który ledwo co był w stanie mierzyć, ledwo co, mówię, był takim Naruto, po 9 miesiącach głównie leżenia i nauki od nowa chodzenia był w stanie mierzyć się z Minato. I ktoś powie mi, o, bo był w tym dziwnym Tobim. A ja powiem, a co mnie to interesuje? A to jest takie wytrych. Tobi do tamtego momentu był przedstawiany jako, nie jako wojownik, tylko jako koleś od Zetsu. Co ja mówię Tobi? Zetsu był znany jako koleś od inwigilacji, gdzie wykorzystał swoją moc. Było pokazane, że on tak naprawdę w pojedynkach nic nie mógł, nie był w stanie nic pokazać. To, że później znowu starano się to wyjaśnić, no to też wyjaśnienie to było głupie. Mówię, przez to, że właśnie mamy ten pojedynek cały czas Sasuke kontra Naruto, że ktoś będzie silniejszy, trzeba było w czasie wojny wyskoczyć z coraz silniejszymi postaciami. Czyli to, że Tobi to nie jest Madara. Co było ogólnie to, że Tobi to Madara, no to nawet fajny pomysł. Ale nie, trzeba było wyskoczyć z Edo Madarą, który stał się koksem. No to fajnie. Naruto i Sasuke osiągają poziom, żeby być w stanie powstrzymać Madarę zwykłego. No to staje się Jinchuriki 10 ogoniastego. To trzeba wzmocnić Sasuke i Naruto. Oni są w stanie go pokonać. No to trzeba wyskoczyć z Kagują. I tak w kółko, i tak w kółko, czyli mówię, trzeba cały czas wzmacniać Sasuke i Naruto, co sprawiło, że cała armia zjednoczona tam nic nie znaczyła tak naprawdę. Mówię, ale czas już może trochę odejść od samej wojny. Mówię, jeszcze trochę wrócimy do tego, co według mnie wyszło. A jest to to, że nie mamy praktycznie takiej postaci pokroju. Czy to Lucy z Fairy Tail, czy teraz to się dzieje w One Piece, czyli nie mamy postaci żeńskiej, która by była po prostu wieszakiem na cycki. Powiedzmy sobie szczerze. Czy Hinata, która przez większość serii chodzi ubrana, zapięta po samą szyję, czy Sakura, która praktycznie cycków nie ma, jest czymś, co można by nazwać czuć cycem. No. Mówię, tak już kończąc, mówię, po tych 7 latach czy coś, naprawdę moje zdanie o Naruto zmieniło się bardzo na plus. Nawet ta nieszczęsna wojna, której cały czas nie lubię, ale zauważam, że pomimo tego, że główny trzon wojny jest beznadziejny jak dla mnie, to jest masa rzeczy, które ratują samą wojnę. To, że ktoś powie mi, że wprowadzono Edo Tenseiów. Ja twierdzę, że to jest jeden z fajniejszych pomysłów. To, że dostaliśmy szansę, żeby na przykład niektóre postacie się pogodziły, jak bracia z Hyuga. Dostaliśmy szansę, żeby Asuma mógł porozmawiać z drużyną dziesiątą. To, że Sai dostał szansę porozmawiać z tym swoim bratem i tak dalej. To, że rzeczy, które naprawdę jak dla mnie są głupie, jak już mówiłem, do pokroju właśnie tego, że mówię, wprowadzamy coraz silniejszego Obito, to. Same wyjaśniania tego są nawet fajnie zrobione, tylko mówię cały czas, jak dla mnie samo wprowadzenie tego typu rzeczy jest głupie. To, że to już nie doliczy mangi, ale samego anime. Naprawdę fajnie, duża część filerów wypada naprawdę fajnie, zwłaszcza tych z wojny, które dopełniają na przykład sama, to już w momencie są wiecznym Tsukuyomi, czy jak to tam się nazywa. Mówię, w mandze dostaliśmy to, pyk, od razu to coś tam trochę pokazano, a tutaj mamy całą miniserię, która tam pokazuje, co w swoim wersji ten Matrixa każda z postaci widzi. To, że ten ma świat, który jest praktycznie kalką tego z filmu. Już nie będę wspominał o filmie, ale mówię, to jest świat, który ma naprawdę, miał szansę na rozwinięcia, był do dupy w filmie. Historia Karin, czyli pokazanie tego, jak wyglądało jej dzieciństwo. Teraz nie będę mówił, ale tak. Naruto razem z Karin odtwórzcie klan. Pozbierajcie niedobitki, zbudujcie jakąś tam swoją małą dzielnicę w wiosce czy coś, czy zbudujcie drugą wioskę gdzieś pod patronatem właśnie liścia i sprowadźcie tam niedobitków, niech oni odtwarzają klan, skoro można odtwarzać Uchichy, no to czemu nie Naruto? Czemu nie klan Uzumaki? I tak dalej. Nawet ta historia z książką Jirai jest całkiem fajna, chociaż jak dla mnie niepotrzebnie przedłużana, bo w pewnym momencie to się staje po prostu, to jest całe Naruto puszczone w trakcie szybkiego przewijania z małymi zmianami, co wygląda miejscami absurdalnie, na przykład moment, w którym mamy atak Paina, który to wygląda jak żart. No i dlaczego w momencie, kiedy mamy właśnie tam żyjącą Kushinę, nie robimy akcji z Kushiną. Minato ma swój czas. Jest tam jako Edo Zombie. No to dlaczego Kushina dostaje jakieś 10 minut przez cały ten, co ja mówię 10 minut, z 5 minut przez całą małą miniserię. No i jeszcze, jak już mówię o Kushinie, no to sobie przypomniałem, taki dla mnie jedna z największych zalet w ogóle Naruto. I to jest dla mnie moment, w którym właśnie w trakcie treningu, gdzie to Naruto stara się przejąć Kuramę, pojawia się Kushina i opowiada, jak to się stało, że Naruto został właśnie Jinchurikim, o tym jak właśnie wtedy jeszcze znany jako Madara Obito zrobił wjazd na wioskę. I to jest dla mnie moment, w którym wiem, że ktoś nie jara się tym momentem tak jak ja, ale mówię, dla mnie to jest najlepsza mini opowieść w całym Naruto. Jeżeli chodzi o dużą opowieść, to dla mnie najlepsza jest ta w momencie, kiedy właśnie Jiraiya robi wjazd do Pain. I tak jak mówię, no to już czas zakończyć, bo nagrania mam ponad pół godziny, ale jeszcze całe nagranie to może wyglądać jak jeden wielki chaos. To jest co nic nie jest dziwnego, ponieważ ani nie miałem jakichś specjalnych przygotowań, po prostu wziąłem, włączyłem mikrofon i zacząłem gadać, co mi do łba przyjdzie. Tak jak nie wiedziałem, jak zacząć, to tak nie wiem, jak skończyć, więc po prostu utnę w tym momencie.